Cześć siemanko, tutaj Miś Gaga i dzisiaj, słuchajcie, będzie bardzo gruby odcinek. Tak mi się wydaje, taką mam nadzieję. No bo jak zauważyliście pewnie, na moim kanale dawno nie było żadnego filmu z LOL Surprise, LOL Surprise. No i dzisiaj będzie bardzo grubo, dlatego że mam tutaj, słuchajcie, trzy kartony, w których są jakieś właśnie nowości od LOL Surprise. E, oni mi, słuchajcie, czasami, wiecie, po prostu wyślą jakieś paczki z, no, nowymi lalkami i trochę mi się, słuchajcie, tego uzbierało. Jak widzicie, mam tutaj te kartony już tak, wiecie, trochę otwarte, ale to tylko dlatego, że po prostu zajrzałam, żeby zobaczyć tam, czy na pewno tam są jakieś, wiecie, LOL Surprise'y, ale już, słuchajcie, tych rzeczy nie wyciągałam, więc nie wiem dokładnie, co tam jest. Zaczniemy w takim razie może od tego kartonu, który tutaj tak leży najbliżej mnie. Nie wiem, czy widzicie, ale tu jest, moi drodzy, napis LOL Surprise Twins! Czyli to będą chyba te mniejsze laleczki, pewnie jakaś nowa seria e, wyszła. O M G, a nie, sorry, to nie O M G, <laughs> to LOL Twins. <laughs> Ale ładniutka jest, ulala. Zaraz, słuchajcie, na pewno jakąś otworzę, ale muszę powyciągać wszystkie, no nie? Dobra, kolejna. Ona się nazywa Merlin Star, to taka chyba trochę Marilyn Monroe jest. <laughs> Tutaj mamy za to Chloe Pepper? Pepper, czyli papryka. Ostra papryczka, różowa ostra <laughs> papryczka. Dobra, dalej, bo są, słuchajcie, aż cztery, no nie? <gasps> Wow, a ta jaka ładna tęczowa! A, sorry, wy jeszcze <laughs> jej nie widzicie. Nazywa się Emma Emo. Czemu Emma Emo? Co w ogóle, co to za dziwna nazwa? Ej, ale bardzo ładna jest, super ma takie, wiecie, kolorowe ciuszki. I tu je... O, jaki fryz! Zaraz wydaje mi się, że do tych kartonów pustych to pewnie mój kot tam, wiecie, wleci do nich, bo on bardzo lubi, zresztą jak każdy kot, po prostu lubi kartony puste. A tu mamy, moi drodzy, Nia Regar, Regal, jakoś tak, o proszę bardzo. No powiem wam, ładne. Lucek jak się z tyłu czai, no nie? Na jakąś laleczkę, bo on bardzo lubi takie różne, wiecie, maskotki i tak dalej. Oczywiście, żeby je zeżreć, więc lalki mu nie dam, bo nie chcę, żeby ją zniszczył. Hola, hola! Moi drodzy, tutaj będą niespodzianki! O, ja myślałam, że wiecie, tylko lalka będzie i koniec, ale z drugiej strony przecież w LOL Surprise'ach muszą być jakieś niespodzianki i jest ich tutaj pełno. Oh my god, ile tego jest? O, czekajcie, to chyba trzeba tak do końca. O, tak.
Aha, fajnie, że całe już pudełko rozerwałam. Wszystko <laughs> rozwaliłam, super. Naprawdę super, dobra. Mamy tutaj e, gazetkę, jak widzicie, taką o, coś takiego. Ojej, a zobaczcie, jaka cute mała torebeczka. Ej, ale ładna ona jest, fajna. Chyba będą tutaj jakieś turbo małe rzeczy, no i miałam rację, bo są to spinki, jakieś maciupkie spinki. I jeszcze trzecia, ostatnia saszeta i tu mamy znowu <laughs> kolejne zawiniątko, które mi cały czas wypada. I tak w ogóle, moi drodzy, jeżeli chcecie więcej LOL Surprise'ów na moim kanale, jeżeli wam się jeszcze nie znudziły, no to koniecznie, wiecie, zostawcie tutaj dużo łapek w górę, to na pewno nagram. Dobra, tutaj są, słuchajcie, kolczyki i, i takie rzeczy. Zobaczcie, to jest takie maciupkie, że aż ciężko mi jest wam to pokazać. E, patrzcie, ja tu coś jeszcze znalazłam w tym pudełku. To jest pasemko do włosów. Ej, mogę sobie to sama dopiąć? No na pewno mogę, no nie? Czekajcie, ja to muszę zrobić. Au, wbiłam se spinkę w głowę. O, i jak? Trochę za krótkie, ale... <laughs> Dobra, <laughs> niech będzie coś takiego, trudno. <laughs> Niech będzie. Dobra, i teraz jeszcze muszę tą lalkę stąd wydostać. Powiem wam, wiecie co? Jedyna rzecz, która mnie właśnie denerwuje w LOL Surprise'ach, to jest to, jak one są ciężko zapakowane i jak, jak jest ciężko je otworzyć. Po prostu, wiecie, jak, jak się otwiera jeszcze jedną lalkę, to jest okej, ale jak ja mam otworzyć na filmie więcej tych lalek, to wierzcie mi, że tak naprawdę ja dłużej te lalki otwieram z tych opakowań, niż wam je pokazuję. No zobaczcie na tą piękność, jest po prostu tak kolorowa. Oj, czekajcie, bo trochę tutaj jej się spódniczka <laughs> do góry podwinęła, jej było widać cały tyłek. W ogóle słuchajcie, ja kiedyś miałam niestety taką bardzo niefortunną sytuację, jak chyba chodziłam do podstawówki czy do gimnazjum. Byłam w toalecie i właśnie miałam taką spódniczkę i ona mi się, wiecie, zawinęła o rajstopy i wyszłam tak właśnie z łazienki, wiecie, z no podwiniętą, że było mi widać cały tyłek. Lecimy w takim razie z kolejnym kartonem, największym. I tutaj będą, słuchajcie, chyba jakieś turbo wielkie lalki z LOL Surprise. Takie, wiecie, większe niż te O M G, bo po prostu widzę po pudełku, że są naprawdę jakieś gigantyczne. Więc uwaga, uwaga, wyciągamy, moi drodzy. Wyciągamy, albo tą, wy-, nie, którą wyciągnąć? Dobra, wyciągam tą jako pierwszą.
Co to jest za gigant? Oh my... Co? O co tu chodzi? To jest normalnie lol Surprise O M G. To jest przecież ta Neon, Neonlicious, no nie? Pamiętacie, ona była no jakby w pierwszej serii lalek O M G. Akurat słuchajcie, tą serię dobrze pamiętam, no bo, no bo to była pierwsza, jakoś tak wiecie, największe wrażenie na mnie wywarła. I tu mamy jakby, nie wiem, jej dorosłą wersję? Może to o to chodzi, że ona już jest tutaj dorosła? Tu jest tylko napisane, słuchajcie, z tyłu, że to jest po prostu modowa lalka? Nie wiem, nie wiem. Ja mogę wam się, słuchajcie, tylko pochwalić, że właśnie za jakiś czas, yy, i tak naprawdę to już niedługo, bo pod koniec września, jadę do Mediolanu na Fashion Weeka i będzie tam, słuchajcie, pokaz właśnie związany z lalkami yy, lol Surprise, Bratz i Rainbow High. Eee, nie wiem do końca, o co tam będzie chodziło, ale zostałam zaproszona, jadę, na pewno tam wam też coś ponagrywam, więc może tam będą takie lalki, nie wiem, w sensie prawdziwi ludzie za te lalki przebrani, nie wiem, może to o to chodzi? Ale dobra, zobaczmy kolejną. Słuchajcie, to jak mówiliśmy, że O M G to są wielkie lalki, to te to chyba są gigantki, naprawdę. Tutaj zobaczcie, mamy tą swag. One wyglądają ogólnie troszeczkę inaczej, widzicie? One mają trochę inne twarze, delikatnie inny strój, taki właśnie bardziej dorosły. Dobra, kolejna, moi drodzy. To jest, jak ona się nazywała? Le, nie, Royal? Royal Bee, moi drodzy. Ja bardzo lubię tą jej mniejszą wersję. Nie mówię, że tą najmniejszą, tylko tą po prostu normalną O M G, a nie tą gigantyczną O M G. <laughs> Ale ta ma tutaj płaszcz, ja cię kręcę, ale piękne te lalki są. Uaa! Zaraz sobie na półce u-, u-, ustawię, naprawdę. <laughs> Otworzę je wszystkie. I na sam koniec jeszcze taka piękność. Jak ona się nazywała? Lady Diva, no tak, jakżebym mogła zapomnieć, moi drodzy. Co tutaj jest? Tu jakieś dziwne rzeczy są. Dobra, mamy coś... A, dobra, to będą okulary, już widzę. Wielkie, gigantyczne okulary dla wielkiej lalki. <laughs> To jeszcze nie wszystko, bo jeszcze tutaj jest, słuchajcie, jakiś plakat czy coś takiego? A to plakat jest po prostu, taki do zawieszenia sobie pewnie, wiecie, na ścianę albo na szafę. No dobra, słuchajcie, otwieram tą lalkę, widzimy się za chwilę.
Five minutes later.
Łomatko, łomatko jedyna. Jakie ona ma długie nogi, <laughs> zobaczcie. Ej, serio, ona ma takie giry długie, <laughs> że jestem po prostu normalnie w szoku. Włosów to ma też tyle.
Że matko jedyna. Uuu, patrzcie, wow! Jakim fajnie się kolana zginają. O lol, ej, to one są takie, wiecie, bardziej ruchome te lalki, można je sobie fajnie poustawiać. No teraz to są, słuchajcie, chyba największe lalki w mojej kolekcji, nie? Serio. Ale czad, ja cię kręcę. Dobra, po-, przyznam wam szczerze, że nie spodziewałam się, e, że LOL O M G mnie jeszcze czymś zaskoczy. A tu proszę bardzo, zrobiło wielkie, gigantyczne lalki. I zobaczcie, jaką ona ma przesłodką twarz. Tutaj ma jakby plasterek na środku noska. Nie wiem, takie wiecie, bardzo cute to jest. Dobra, tu mamy kolejne okulary, jako wiecie, tą niespodziankę. Wydaje mi się, że pewnie u każdej lalki będą okulary. Chociaż może, może u jakiejś będzie coś innego, nie wiadomo. Jeżeli otwieraliście wtedy te inne lalki i było coś innego niż okulary, to możecie napisać w komentarzach. Wow, O M G! <laughs> Nie wiem jak wy, ale mi Queen Bee podoba się najbardziej z tej serii. Jest po prostu najbardziej wystrzałowa, ma najbardziej chyba ten look taki no wystrzałowy. No ta peleryna tu jest po prostu totalnym sztosem i jej włosy też. Chusteczka, zobaczcie, ma takie brokatowe delikatnie. Zobaczcie, jakie ona ma tutaj w ogóle szczegóły na tych, yy, jej ubrankach, tak? Na tym kombinezonie. No po prostu totalny sztos. Wiecie, no może dlatego ją tak lubię, bo po prostu je-, ma dużo dodatków złotych, a wiecie, Grażyna lubi złoto, bo złoto jest drogie, bogate, <laughs> może dlatego. <laughs> I w ogóle jaką fryzurę ma, taką zrobioną jakby koronę, widzicie, tutaj z włosów. Ja cię kręcę, ale te lalki to jest wypas! Stoi już nasza przepiękna dziewoja na stojaczku, ale one się naprawdę bardzo pięknie prezentują, są takie wielkie, że na półce będzie je naprawdę widać z daleka. E, jeszcze słuchajcie, szybko wam pokażę tak o, trochę bliżej, e, te pozostałe lalki, żebyście sobie się też im przyjrzeli, bo nie wiem, czy tam je wtedy wam dobrze pokazałam. <laughs> Ta jest też Lady Diva fajna. Zobaczcie, jakie ma ładne ciuszki i ma takie buty, kozaki. Zobaczcie, jakie długie. Lecimy, moi drodzy, z ostatnim kartonem, z ostatnimi rzeczami, ale no przyznajcie, że dzisiaj naprawdę dużo się działo. Bardzo grube rzeczy wam tu pokazałam, a te, słuchajcie, chyba lalki będą jeszcze grubsze. W sensie nie, że grubsze, że grubsze, tylko wiecie, że wow, ale sztos, ale grubo, wiecie o co chodzi. Mam nadzieję, że rozumiecie, co ja mówię. Dobra, patrzcie na to! To jest jakaś w ogóle nowa seria. Fashion Show.
Wow! Wow, wow, wow! To jest chyba taka troszeczkę zimowa dziewoja. Ona ma tu chyba kilka w ogóle stylizacji, bo ma też, zobaczcie, tutaj taki stojaczek na ciuchy. I widzę z tyłu, widzicie, na pudełku są pokazane tutaj jej różne stylizacje. Dobra, zaraz sobie te stylizacje otworzymy i sprawdzimy. Ale mam jeszcze jedną! <laughs> Taką, moi drodzy, bardziej fioletową. I ona tu ma jakąś taką suknię, zobaczcie, odblaskową czy coś takiego. Ja cię kręcę, co tu się dzieje w ogóle? To może dlatego właśnie będzie ten mm, pokaz, wiecie, lalek, w sensie lalek, no pokaz mody na Fashion Weeku w Mediolanie, bo po prostu tutaj powychodziły takie serie modowe, LOL Surprise'owe i dlatego może coś takiego jest zrobione. Teraz mi się, moi drodzy, to wszystko wyjaśniło, no nie? Ona się w ogóle nazywa La Rose. La Rose, czyli chyba róża po prostu. Miałam koleżankę w klasie w podstawówce, Różę. Sweterek to ona ma tutaj po prostu przepiękny. W ogóle bardzo ładna jest ta lalka. I mi się wydaje, że ona jest chyba normalnego rozmiaru normalnych lalek O M G, no nie? Bo nie wiem, taka mała mi się wydaje, ale to może dlatego, że te są takie duże. I zobaczcie, jakie one naprawdę są gigantyczne. Teraz widać porównanie. To jest normalna O M G, a tutaj <laughs> mamy po prostu tego giganta. Ja je będę tak nazywać, że to są giganty. <laughs> Jakoś mi do tego pasuje. I tu zobaczcie, jeszcze przy otwieraniu odkryłam, że to jest chyba, słuchajcie, yy, łyżwiarka. Bo w ogóle jej można jakby zrobić, o, że to są albo buty, widzicie? Albo łyżwy. Haha. Sprawdzimy teraz te niespodzianki, co tutaj są, bo właśnie wydaje mi się, że tu będzie naprawdę bardzo dużo ciuszków do niej. Są przepięknie zapakowane. Uuu, ulala, wow, jaka kieca długa. A, to taki cały, widzicie, komplecik jest. To ona w tym trochę chyba będzie wyglądała jak syrenka, tak mi się wydaje. W ogóle mogę sobie to, wiecie, tutaj powiesić na ten e, stojaczek. Fajne to jest. Bardzo mi tego, wiecie, nieraz brakowało, jak nagrywałam jakieś właśnie top model czy coś takiego. W ogóle top model swoją drogą też dawno nie nagrywałam żadnego. Wow, a tu są, moi drodzy, jakie rzeczy. Czekajcie. I już wam pokazuję, już wam pokazuję. To jest, moi drodzy, czapka. Czapka na łeb. <laughs> Tu mam jeszcze, słuchajcie, coś takiego. To jest chyba na, yy, na, na nogi dla tej lalki. Tak mi się <laughs> wydaje, nie wiem. To wygląda jak jakieś ochraniacze, jakbym miała, nie wiem, bić się w Fame M M A czy coś takiego. Czekajcie, spróbuję jej to na nogę ubrać. Ale czy mi się w ogóle to uda wcisnąć tutaj?
Oh my god. Nie no dobra, zapięłam. Nie wiem, czy to tak pasuje do tych skarpetek. Chyba średnio na jeża, no nie? Ale dobra, tak wiecie, wszystko przymierzam. Tak po trochu wszystko <laughs> przymierzam. Dobra, tu jeszcze mamy coś takiego ładniutkiego, zobaczcie. To ładnie wygląda. Uuu, tu jest napisane wielki brokatowy, yy, wielka brokatowa torba. To może będzie tutaj coś też brokatowego. Oczywiście Aga musi ją rozerwać i zniszczyć całą, no nie? Bo jak żeby inaczej. <gasps> Oh my god! Ło, to się nawet otwiera! Patrzcie! Jakie ładne! To jest yy, torebka taka na ramię. Króliczek. Matko jedyna, jaka ta lalka jest słodziutka, cała różowiutka. Jak landrynka. A tu mamy jeszcze... Co to jest? To są jakieś podwójne okulary, zobaczcie. O, jaka beka! Pierwszy raz coś takiego <laughs> widzę w ogóle. Jak to ubrać na tą lalkę? Wydaje mi się, że to są chyba takie okulary trochę, wiecie, śniegowe, że tutaj o tak zakłada, to ma maskę na snowboard, a tutaj ma po prostu normalne okulary przeciwsłoneczne. Nie wiem, może to o to w tym chodzi, ale nie mam zielonego pojęcia, czy, czy na pewno o to w tym chodzi. Dobra, i czy coś tutaj jeszcze było? Dobra, był e, tutaj jakiś taki, o widzicie, naszyjniczek. Cyk, to już od razu jej założę. I chyba to wszystko, moi drodzy. Tak mi się wydaje. Mam nadzieję, że nic... A nie, pominęłabym! Oj, Aga, Aga, ty to zawsze. Jeszcze jeden strój jest. A tu mamy, zobaczcie, to jest piżamka chyba. I ma serduszka jako kieszonki. O, oh my god. I to jest takie mięciutkie, wiecie, puchate. Ale fajne. Nie, no naprawdę fajny jest ten zestaw, bo mamy tutaj bardzo dużo ciuszków, możemy sobie fajnie tą lalkę poprzebierać. Napiszcie koniecznie w komentarzach, która z tych lalek, w sensie z tych wszystkich, które wam dzisiaj pokazałam, a nie tylko z tych, która wam się najbardziej podobała. E, mi się po prostu w tym momencie najbardziej podoba seria, no, dużych lalek, e, ale te zestawy właśnie, gdzie mamy tutaj dużo ciuszków i można sobie naszą dziewoję poprzebierać w przeróżne stylizacje, też jest totalnym wypasem i widzimy się niedługo w kolejnym filmiku. Mam nadzieję. Pa, pa!